Temat skinów przez ostatnie lata dominuje świat gier. Od noży w Counter-Strike'u, przez mounty w World of Warcraft, aż po unikalne czapki w Team Fortress dwa. Wirtualne przedmioty stały się pewnego rodzaju symbolem statusu i pasji graczy. I nieważne, czy używasz waluty w grze, czy prawdziwych pieniędzy, skiny mają ustalone ceny. Niektóre z nich określane są przez twórcę skina przy jego wypuszczeniu, a jeszcze inne zmieniają się, bazując na opiniach graczy, którzy je oceniają. Obecnie niektóre gry wyrosły ze swojego starego, skromnego sklepu i ewoluowały do w pełni rozwiniętej gospodarki skinów. I jak się okazuje, Roblox nie odstaje pod tym względem od reszty popularnych gier, bo na tej platformie również przez lata przemielały się skiny warte tyle, że mógłbyś za nie opłacić luksusowe wakacje, kupić samochód czy nawet mieszkanie. Roblox Katalog, obecnie znany jako Avatar Shop, pojawił się rok po premierze platformy Roblox, bo w dwa tysiące siódmym roku. Na początku oferował podstawowe przedmioty do personalizacji awatara, takie jak ubrania czy akcesoria. Wtedy wszystkie przedmioty tworzone były przez zespół Roblox, a gracze korzystali z wirtualnej waluty, znanej wówczas jako Tixy oraz Robuxy. Jednakże trzy lata później, w dwa tysiące dziesiątym roku, Roblox wprowadził możliwość tworzenia własnych ubrań przez graczy, dzięki czemu gracze mogli zarabiać Robuxy poprzez sprzedaż swoich skinów. To właśnie wtedy Roblox Corporation wydał skina o nazwie Eccentric Shop Teacher, który początkowo wydany został jako przedmiot limitowany. Przedmiot ten miał być częścią konkursu we wczesnych latach istnienia Roblox, w którym deweloperzy musieli stworzyć swoją mapę o tematyce zakopanego skarbu. Potem gracze po dołączeniu do światów mieli odnaleźć ów skarb, po czym zagłosować na mapę, która według nich była tą najlepszą, a szczęściarze, których mapa wygrała, mieli otrzymać dany item jako nagrodę. I właśnie w taki sposób dziesięć unikalnych czapek zostało rozdanych dla zwycięzców konkursu. Może się wydawać, że nie ma w tym nic dziwnego, w końcu na Robloxie regularnie odbywają się eventy, podczas których gracze mogą zdobyć skiny czy inne przedmioty za darmo. Jednak co wyróżnia Eccentric Shop Teacher, to na pewno jego wartość, ponieważ średnia cena tego przedmiotu szacuje się obecnie na pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy dwieście cztery Robuxy, co w przeliczeniu na złotówki daje nam lekko ponad osiem tysięcy sto trzydzieści dwa złote. Jednak to dopiero czubek góry lodowej, bo te najdroższe skiny szacowane są na miliony Robuxów. Fedora na Robloxie to jeden z najbardziej ikonicznych i rozpoznawalnych przedmiotów, który zyskał dużą popularność wśród graczy. To nakrycie głowy po raz pierwszy pojawiło się na Roblox w dwa tysiące siódmym roku i zostało wprowadzone jako jeden z ekskluzywnych przedmiotów w grze. Początkowo czapka była dostępna tylko dla członków Roblox Premium, co czyniło ją wtedy przedmiotem limitowanym. W kolejnych latach Roblox wprowadził różne wersje Fedory, które miały różne kolory i style, aby dostosować je do różnych gustów graczy. Nawet ja jestem szczęśliwym posiadaczem jednej z nich, jednak pomimo tego, że jest ona limitowana, to cena mojej czapki nie umywa się do tych, które dzisiaj wam przedstawię. Edycja Sparkle Time Fedory pierwszy raz została wprowadzona w dwa tysiące dziesiątym roku, jako część limitowanej serii przedmiotów. Jej charakterystyczną cechą jest efekt błyszczących cząsteczek, które eminują z kapelusza. Z biegiem lat seria Sparkle Time Rozrosła się na różne kolory oraz warianty, a niektóre z nich na obecną chwilę osiągają wręcz atomowe ceny. Dla przykładu Purple Sparkle Time Fedora, która wydana została w październiku dwa tysiące jedenastego roku, pierwotnie była dostępna dla pierwszych stu szczęśliwców za skromne dziesięć tysięcy robuxów. Jednak dziś średnia cena tego przedmiotu wynosi dziewięć milionów osiemset jedenaście tysięcy dwieście trzydzieści osiem robuxów. Jest to jeden z wielu przypadków, kiedy to przedmiot na Robloxie znacząco drożeje pod wpływem zainteresowania graczy, a z samej serii Sparkle Time istnieją jeszcze dwie fedory, którym chciałbym dzisiaj się przyjrzeć nieco bliżej. Jedną z nich jest Red Sparkle Time Fedora, która wydana została w walentynki dwa tysiące dwunastego roku i która również była limitowana, bo mogło ją kupić tylko sto graczy, również za dziesięć tysięcy Robuxów. Obecnie średnia cena tego przedmiotu wynosi cztery miliony osiemset siedemdziesiąt jeden tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć Robuxów. Do abstrakcyjnie drogich fedor należy również Orange Sparkle Time Fedora, której średnia cena wynosi obecnie sześć milionów dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt Robuxów. Jednak to, co wyróżnia tę czapkę od pozostałych, jest cena pierwotna, bo ten kapelusz na początku kosztował aż pięćdziesiąt tysięcy Robuxów. Co ciekawe, twórca tego przedmiotu jest właścicielem jednej z popularniejszych gier na Robloxie, czyli Pet Simulator X. I właśnie ten zawodnik posiada obecnie dziewiętnaście ze stu czapek. Cofnijmy się na chwilę z powrotem do dwa tysiące siódmego roku, bo to właśnie wtedy wyszedł jeden z bardziej ikonicznych przedmiotów, a konkretnie chodzi o Domino Crown. To nakrycie głowy pojawiło się jako nagroda dla zwycięzców jednego z najwcześniejszych konkursów na Robloxie. Był to przedmiot unikalny, dostępny tylko dla kilku wybranych graczy, co z miejsca uczyniło go rzadkim i pożądanym. A żeby go zdobyć, gracze musieli zaprojektować najlepsze świąteczne gry na platformie, jednak pomimo zaangażowania tylko czterem graczom udało się zdobyć tę koronę, co sprawiło, że Domino Crown stał się jednym z najrzadszych przedmiotów w historii Robloxa. Po zakończeniu eventu przedmiot ten już nigdy nie został wydany, co uczyniło go skinem wręcz legendarnym, bo ze względu na ograniczoną liczbę egzemplarzy był praktycznie niemożliwy do zdobycia. W kolejnych latach Roblox wprowadził różne warianty Domino Crown, jednak ich wartość na rynku nie jest nawet zbliżona do tej oryginalnej, bo jej średnia cena wynosi obecnie pięć milionów siedemset dwadzieścia sześć tysięcy siedemdziesiąt jeden Robuxów, co w przeliczeniu na złotówki daje nam około dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. I w taki sposób oficjalnie przechodzimy do czterech najdroższych skinów, jakie na Robloxie egzystują. I może to was nie zdziwi, widzowie, ale wszystkie wyglądają tak samo, tylko mają inne patterny. Jednak cena tego najdroższego wynosi tak dużo, że dosłownie mógłbyś za niego kupić dom. Ale zacznijmy od tego najtańszego, czyli Dominus Pittacium, której średnia cena wynosi niecałe siedem milionów Robuxów. Następnie przechodzimy do skina Dominus Empyreus, który jest dość ikoniczny na tle tej serii. Przedmiot ten wyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku i jest to pierwszy Dominus, który pojawił się w Robloxie, co czyni go wyjątkowym. Co ciekawe, Roblox nie określił wprost limitu tego przedmiotu, jednak jego cena już wtedy była dość spora jak na tamtejsze standardy, bo kosztował on trzynaście trzysta trzydzieści siedem robuxów. Ta cena naturalnie sprawiła, że kupiło go tylko niewielu graczy, co pozytywnie wpływa na jego wartość, bo jego średnia cena wynosi trzynaście milionów pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć robuxów. Drugie miejsce na liście najdroższych skinów zajmuje Dominus Astra, który w mojej opinii wygląda przepotężnie. Przepotężna była również jego cena, bo w dwa tysiące czternastym roku, kiedy Roblox postanowił go wydać, kosztował on siedemdziesiąt pięć tysięcy Robuxów. Jednak pomimo jego ceny, wszystkie kopie tego przedmiotu sprzedały się w siedem sekund, a było ich aż dwadzieścia sześć. Szczęśliwcy, którym udało się tego skina zdobyć, na pewno nie mogą żałować tego zakupu, bo jego średnia cena wynosi obecnie ponad czternaście milionów Robuxów. A skinem, który tę listę zamknie, będzie Dominus Frigidus, którego jak każdego Dominusa również było tylko dwadzieścia sześć kopii. Tematyka tego skina nawiązuje do mrozu i zimy, bo został on wydany właśnie w zimę dwa tysiące jedenastego roku i był sprzedawany za trzydzieści dziewięć tysięcy Robuxów. Obecnie średnia cena tego przedmiotu wynosi dwadzieścia osiem milionów pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt Robuxów, co w przeliczeniu na nasze daje nam lekko ponad dwa miliony złotych.